Według doniesień Europolu, nieznany mężczyzna posługujący się pseudonimem Tetka jest odpowiedzialny za przemyt ponad tony marihuany z Serbii do Niemiec.
Jak donosi T V N dwadzieścia cztery.
Jak donosi niemiecka policja, osoby, które napadły w Niemczech na konwój z pieniędzmi, były pochodzenia polskiego.
Je, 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 pizdy sklep, rozpierdalam ten ich fame. Wbity chuj w teledyski, w koncerty i w mecz. Mary Jane idzie w rejs, qualitet Westa Haze. dziesięć k z przodu słup, zero pięć będzie lżej, Kurt Cobain. Leci w Legię, klasę Mercedes, kierunek Dortmund, West, kurwiska, wyrwy stres. K R K, K C F, padam jak maczeta tnę. System A do V do E, Palaman und am Bett. To nix Deutsch, kein Problem, Kunde dat sie mal gehen. Wiesz co pięć, no to leć, jak sen O R F N. Mija noc, idzie dzień, odbija ostatni sęp. Kapa fioletowa odjebania, jak logo play, jaki safe, only safe made euro skitrane w poduszce. Pod poduszką maczeta, a makarów poduszkę, więc zamykasz kurwo buźkę. Ty ta udawana mafia, jak nie zamkniesz, to przyjadę i wsadzę chuja ci do gardła. Ave, welcome to Poland, bratucha. Hermetyczny kraj, betonowa dżungla. Ave, welcome to Poland, bratucha. Mołotow, koktajl, policyjna suka. Ave, welcome to Poland, bratucha. Hermetyczny kraj, betonowa dżungla. Ave, welcome to Poland, bratucha. Mołotow, koktajl, policyjna suka. Frodo mi wypalał kory, suki wyjebią salto. Futuringi chuj, sam na scenie zrobię Bangkok. sto procent na te psy, a co powie prokurator? W chuju mam to, montuję plastik pod auto. Bratucha hardcore i terapato. Otwierają się drzwi banku, wchodzę i kamery gasną.
Let's make some jackpot U S B port reduct A T M with software from Ivan Pizda.
Zero punkt, cisza, zero propan, ale prywat. Podjadą psy to skała.